Dzień dobry. Zaczynamy temat kolejny, temat piąty. Temat znajduje się na stronie osiemdziesiątej i jest to temat y, plan Burza i Powstanie Warszawskie. Od początku istnienia Armii Krajowej wiadomo było, że należy przygotować Polaków na powstanie. Należy ich przygotować na zryw narodowościowy, który odzyska nie tylko terytorium, ale również władzę. Założono również, że takie powstanie wybuchnie, takie działania rozpocznie się wtedy, kiedy Niemcy zaczną wycofywać się z naszych ziem. Na przełomie tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego i czterdziestego czwartego roku opracowano plan o kryptonimie Burza, który zakładał przede wszystkim nękanie wycofujących się oddziałów niemieckich, jednocześnie współpracę z Armią Czerwoną, ale pod takim założeniem, że tą Armię Czerwoną będzie się witało, będziemy my witać jako gospodarze tych ziem. Miały ujawnić się wówczas struktury właśnie polskiego państwa podziemnego. Tak naprawdę nie wiedzieliśmy o jednej bardzo ważnej rzeczy. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku odbyła się konferencja w Teheranie. Na tej konferencji w Teheranie zapada decyzja między innymi o tym, że wschodnią granicę Polski będzie stanowiła linia Curzona, o tym, że będzie strefa wpływów pomiędzy państwa, nazwijmy to alianckie, a państwo Związku Sowieckiego i że los Polski tak, tak naprawdę już jest przesądzony, że ona znajdzie się pod strefą wpływów sowieckich. No my o tym nie wiedzieliśmy, dlatego założeniem planu Burza było y, witanie y, Armii Czerwonej jako sojuszników, ujawnianie się właśnie tego polskiego państwa podziemnego i przejmowanie, my mamy występować w roli gospodarza tych terenów. No to już było przesądzone, jak kto miał być gospodarzem tych terenów. Docelowo, militarnie plan Burza miał być wymierzony przeciwko Niemcom, a jednocześnie miał chronić państwo polskie przed rozszerzeniem się wpływów sowieckich. Sygnałem do rozpoczęcia przez Armię Krajową planu Burza miała być, miał być taki moment, kiedy wojska sowieckie będą wkraczały na nasze ziemię. I tak się rzeczywiście dzieje. I w podręczniku na stronie osiemdziesiątej macie dwa takie działania opisane. Pierwsze działanie jest to Wołyńska, dwudziesta siódma Wołyńska Dywizja Piechoty Armii Krajowej, która rozpoczyna działania na Wołyniu. Ponosi dosyć duże straty, oczywiście walczy z Niemcami i walczy z U P A. Ostatecznie ta dywizja ulega rozbiciu. Żołnierze tej dywizji są wcieleni do wojsk Armii Czerwonej.
A ci, którzy są bardziej niepokorni, są, zostają rozstrzelani albo wywiezieni, albo zesłani do łagrów. Drugą akcją w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, właśnie w ramach akcji Burza, jest tak zwana akcja, która nosi kryptonim Ostra Brama. Tutaj znajduje się opis. I ym, Polacy oczywiście we współpracy z Armią Czerwoną zdobywają Wilno. Yy, Sowieci jednak ponownie aresztują polskich żołnierzy, yy, rozbrajają, część trafia yy, do więzienia, yy, część trafia w ręce N K W D. No i Polacy orientują się, że ta, ten plan Burza, który miał właśnie takie założenia, jakie miał, nękanie Niemców i współpraca z Sowietami, absolutnie nie zdaje rezultatu. W związku z tym no, trzeba było inaczej rozwiązać pomysł, znaleźć inne rozwiązanie na pomysł odzyskania tej, tego państwa yy, i na odzyskanie takiej niepodległości. Dodatkowo takim sygnałem, który zaczął nas niepokoić, który jest tutaj w drugiej, w pierwszej kolumnie na kolejnej stronie, jest fakt, że Stalin w Lublinie rozpoczyna tworzyć ośrodki władzy komunistycznej, które są zależne od Rosji. No widzimy, że coś idzie nie w tym kierunku, co powinno być. I w takiej sytuacji Armia Krajowa podejmuje decyzję, że powstanie w Warszawie należy wywołać. I na razie jest tylko taki, można powiedzieć, takie hasło rzucone. Powstanie w Warszawie będzie się odbywało. Nie mówi się jeszcze o dacie. Co nas niepokoi? Niepokoi nas nie tylko to, że w Lublinie powstaje, powstają ośrodki władzy komunistycznej, ale niepokoi nas również to, że z Moskwy pojawia się taki apel z rozgłośni polskojęzycznej, rozgłośni Związku Patriotów Polskich, który nawołuje Polaków do tego, żeby jak najszybciej rozpoczęli powstanie, żeby chwycili za broń przeciwko okupantowi. No i Armia Krajowa zaczyna się obawiać, że Polacy tak w, w takim ferworze walki wyrwą się, nie będzie miał nikt nad tym kontroli, wyrwą się tylko ci, który, do których nawołuje Stalin, czyli komuniści. No i że Stalin wykorzysta ten fakt do takiej argumentacji, że to tylko polscy komuniści walczyli o niepodległą Polskę. Więc to ich bardzo niepokoi. Czy obawiali się wtedy działalności Stalina, czyli czy obawiali się, jak to się mówi, powtórki z rozrywki? Czy Armia Krajowa obawiała się tego, że znowuż mogą zostać, tak jak w przypadku Wołynia czy akcji Ostra Brama, rozbrojeni, aresztowani, zsyłani do łagrów? No właśnie nie. Tym razem nie, ponieważ są przekonani, że jeżeli Stalin postąpi dokładnie tak samo, to wówczas straci sojuszników w postaci Wielkiej Brytanii i Francji i mogłoby to grozić zerwaniem sojuszu Wielkiej Trójki, dlatego my nie, nie obawiamy się, że Stalin tutaj będzie nam bardzo przeszkadzał.
Yy, cały czas się mówi o tym, to jest lipiec czterdzieści cztery, że powstanie ma wybuchnąć. Czy Polacy są przygotowani do tego powstania? No z takich podstawowych rzeczy można powiedzieć, że nie, ponieważ bardzo duże ilości wysłano do walki na wschód. W, w stolicy zostało około pięćdziesięciu tysięcy żołnierzy, z czego tylko dziesięć procent pos-, y, posiadała broń palną. Sam plan też przygotowywano bardzo szybko, w pośpiechu, zawierał wiele błędów. Cały czas mówimy o lipcu czterdzieści cztery i nie mówimy też o dacie, kiedy to powstanie wybuchnie. Ono na razie, wiemy, ma wybuchnąć powstanie. Na bezpośrednią decyzję o wybuchu powstania wpłynęły dwie rzeczy. Po pierwsze, dwudziestego siódmego lipca czterdziestego czwartego roku Niemcy ogłosili, mm, powołali mężczyzn do budowy fortyfikacji nad Wisłą, ponieważ zbliża się front i Niemcy chcą się ofortyfikować w Warszawie. Polacy oczywiście lekceważą to wezwanie, nie stawiają się. W związku z tym Armia Krajowa obawia się, że jest to początek eksterminacji ludności polskiej. No, niestawienie się na taki apel równało się z karą śmierci. Dodatkowo trzydziestego pierwszego lipca ówczesny generał Armii Krajowej Tadeusz Bór-Komorowski otrzymał, jak się okazało, fałszywy, yy, fałszywą informację, że na prawobrzeżnej, w prawobrzeżnej części Warszawy pojawiły się czołgi sowieckie. I w takiej sytuacji kierownictwo Armii Krajowej postanawia nie czekać i podaje datę wybuchu powstania. Jest to pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Powstanie ma wybuchnąć o godzinie siedemnastej, czyli o tak zwanej godzinie W. I bezpośrednim dowództwom powstania mianowano pułkownika Antoniego Chruściela o pseudonimie Monter. Czy wybuch powstania zaskoczył Niemców? No teoretycznie nie, dlatego że Niemcy spodziewali się, że takie powstanie wybuchnie. Zaskoczyło ich jednak ta, ta siła Polaków, ta zawziętość. W Warszawie wtedy przebywało kilkanaście tysięcy żołnierzy niemieckich, ale sam fakt, że powstanie wybucha trochę z zaskoczenia, to pierwsze dni należą do powstańców. I rzeczywiście udaje się im bardzo wiele osiągnąć, odnoszą drobne sukcesy, zaczynają tworzyć z powrotem prasę, zaczynają zgłaszać się coraz liczniej ochotnicy, pojawiają się flagi polskie, buduje się barykady, wydaje się gazety, powstają kroniki filmowe, spektakle teatralne. No pierwsza chwila to jest taka euforia Polaków, którym się udaje po prostu osiągnąć jakiś sukces.
I w pierwszych dniach Polacy też zajmują, i tu na mapce macie te części Warszawy, które udaje się Polakom przejąć. To jest na kolejnej stronie. Warto sobie to wszystko poczytać krok po kroku, żeby zaznajomić się z tym powstaniem warszawskim. Ale na początku Polakom udało się przejąć Stare Miasto, Śródmieście, Powiśle, Żoliborz, Wolę, Mokotów. Tylko był jeden problem. Większość z tych dzielnic była od siebie odseparowana, tak? Jak widać nawet na mapie, one są porozrzucane, nie są ze sobą połączone. W związku z tym przepływ informacji jest dosyć trudny i Polacy wykorzystują do przepływu tutaj informacji kanały. Poruszają się kanałami. Co w tym czasie robi Armia Czerwona? Armia Czerwona w tym momencie zatrzymała się rzeczywiście na prawym brzegu Wisły. Lotnictwo sobie, sowieckie, które do tej pory panowało nad Warszawą, wycofuje się, co umożliwia Niemcom bardzo zmasowany atak na Warszawę. Ta Warszawa jest bombardowana. Po początkowym takim zaskoczeniu, po początkowych sukcesach polskich, Hitler wydaje rozkaz, że to miasto po prostu absolutnie ma zniknąć z powierzchni ziemi. Dozbraja to miasto, dozbraja w taki sposób, że pojawia się pięćdziesiąt tysięcy nowych żołnierzy S S i policji. Dodatkowo pojawia się brygada, która złożona jest z kryminalistów i pojawiają się brygady, które są złożone z kolaborantów, czyli ci, którzy współpracują z Z S R S. Dowódcą, który ma się zająć likwidacją naszego miasta, naszej stolicy, jest Erich von dem Bach-Zelewski i przystępuje on do ataku na powstańców tak naprawdę wszystkimi metodami, jakie może. Używa lotnictwa, używa artylerii, używa czołgów. Niemcy zaczynają zdobywać dzielnicę po dzielnicy. Najpierw zdobywają Wolę, potem Ochotę. Mordują od czterdziestu do siedemdziesięciu tysięcy mieszkańców tylko tych dwóch dzielnic. Robi się taki, słuchajcie, no pogrom niesamowity. Ludzi używa się jako żywe tarcze, atakuje się szpitale, atakuje się wszystkie pozycje powstańców, ludność cywilną. Następują rozstrzelania w miejscach publicznych bez żadnych wyroków. I w połowie, w połowie sierpnia, w połowie sierpnia Niemcy zaczynają atak już na Stare Miasto. Udaje się to Stare Miasto zdobyć drugiego września. Kiedy Stare Miasto zostaje opanowane, to wówczas powstańcy właśnie kanałami zaczynają się ewakuować do Śródmieścia, do Żoliborza.
No i następują kolejne ataki. I w takiej sytuacji w pewnym momencie dowództwo Armii Krajowej podejmuje decyzję o tym, że należy rozpocząć rozmowy o kapitulacji. I kiedy dowództwo podjęło takie rozmowy o kapitulacji, w tym czasie Stalin wznowił działania Armii Czerwonej, która do tej pory stacjonowała sobie na prawobrzeżnej części Warszawy. I czternastego sierpnia, ta, przepraszam, czternastego września ta Armia Czerwona rusza. No i w tym momencie, jak zobaczył to Tadeusz Bór-Komorowski, to wycofuje się z rozmów o kapitulacji, na co tylko czekał Stalin. Stalin, jak się dowiedział, że my z powrotem przystępujemy do ataku, to wycofuje też swoje wojska. I w tym momencie no my dalej walczymy. Ostatnim takim, y, ostatnim bastionem tego naszego powstania jest Śródmieście. Ostatecznie Śródmieście pada. Nie mamy pomocy, nie mamy amunicji, nie mamy ludności. I Tadeusz Bór-Komorowski decyduje się na podpisanie po sześćdziesięciu trzech dniach aktu o kapitulacji, o zaprzestaniu działań i drugiego października po sześćdziesięciu trzech dniach chwały tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku powstańcy składają broń. Traktuje się tych powstańców jako jeńców wojennych, ludność zostaje stolicy wysiedlona, a specjalne jednostki zostają zobligowane do tego, żeby miasto wysadzić w powietrze, zrównać z ziemią. Nie oszczędzano zabytków, żadnych pozostałości, nie, ma nie zostać kamień na kamieniu. Tadeusz Bór-Komorowski trafia do niewoli, a nowym dowódcą zostaje Leopold Okulicki o, o pseudonimie Niedźwiadek. Powstanie warszawskie to prawie dwa miesiące heroicznej walki. Walki bardzo nierównej, ponieważ my, nie posiadający broni, przeciwko potężnej armii niemieckiej. Mówi się, że w powstaniu najwięcej to ginie nie samych żołnierzy, nie samych działaczy Armii Krajowej, a ludności cywilnej. sto pięćdziesiąt tysięcy osób, sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi cywilnych ponosi śmierć w czasie powstania. Powstanie to klęska i polityczna, i klęska wojskowa. Polityczna, bo po pierwsze nie mamy żadnego wsparcia, alianci nam nie pomagają, nasze władze nie dają sobie same radę i yy, przystępując do tego powstania, Polacy w ogóle liczyli, że właśnie Armia Czerwona się przyłączy, że ona nam pomoże. Yy, I my oczywiście wystąpimy w roli gospodarza, przywitamy tą armię sowiecką. Jednak nie wzięto pod uwagę tego faktu, który był już zatwierdzony po pierwsze w Teheranie, po drugie Stalin nie miał żadnego, żadnego interesu w tym, żeby wesprzeć osoby walczące.
Do tego brak pomocy ze strony aliantów, brak siły ludnościowej powoduje, że powstanie upada. I upadek powstania, słuchajcie, to jest upadek, ponowny upadek Warszawy, bo przecież Warszawa była pod okupacją. Ponowny upadek Warszawy. No i ta druga wojna powinna się chylić ku upadkowi, powinna się już kończyć naszą wielką przegraną, no ale my nie składamy broni i nie mówimy ostatniego słowa. Co będzie się działo dalej, to już na następnych lekcjach. Dziękuję i do widzenia.